Proszę pana, zawsze może pan podejść do prezesa sądu.
Tak, proszę pana. Nie ma go dzisiaj.
To jest sąd yy, w Śródmieście.
Dzisiaj go nie ma. B dziewięć. Nie no, nie ma pana.
No, może pan podejść i złoży pan obojętną skargę.
Tak, dokładnie, dokładnie właśnie to robię.
No, no bo nic więcej panu nie mogę doradzić, bo prezes sądu odpowiada.
Właśnie to robię. B dziewięć, tak jest, prezes sądu. Na nieróbstwo pani Cielarskiej.
A to obydwie sprawy prowadzi, tak? To
Tak, tak, dziwnym, dziwnym faktem,
dziwnym trafem, ale
Trafem, tak.
trafem nagle zdarzyło się.
to po cholerę będzie wcześniej przychodzić, jak może kopa zrobić.
trzydzieści siedem minut się spóźniła. Ja jestem podatnikiem, który za jej pracę płaci.
No, Kaktus, mów, y, co tam u ciebie.
To jest. E, witajcie, witajcie, czujni widzowie. Pozdrawiam cię, Wilczyca, e, spod budynku, który teoretycznie był zbudowany po to, żeby tutaj w tym e, państwie zapanowała sprawiedliwość. Niestety w tym państwie sprawiedliwości nie znajdziecie, jak to cytując klasyka, sąd sądem, sprawiedliwość musi być po naszej stronie, więc żeby tu przyjść i osiągnąć sąd, to trzeba by przyjść, nie wiem z czym, ale pamiętajcie, że zamek wylata. E, samo to, że ta szmata niebieska z gwiazdkami tu wisi, już widać, że tutaj sprawiedliwości w tym budynku od tych ludzi nie otrzymacie. Ja złożyłem sprawę z powództwa cywilnego przeciwko Konradowi D., oskarżonemu Konradowi D. Niestety sędzina cały czas próbuje uwalić sprawę. Dzisiaj poprzednia sprawa opóźniła się o dokładnie trzydzieści siedem minut i tyle, tyle samo później ja wszedłem na moją rozprawę o trzydzieści siedem minut, dlatego że się spóźniła. Bo jest panią sędziną. Zapomniała tylko i wyłącznie ta sędzina, że ona jest utrzymywana między innymi z moich podatków. To ja muszę teraz lecieć, zapierdalać, ciężko pracować, zapierdalać w tym kraju, po to, żeby zapłacić podatki, żeby utrzymać ten budynek z antysystemu, systemu, który gnębi, gnębi Polaków. Tu sprawiedliwości nie znajdziecie. Tu jest sędzia, który za przekręty tam, walone są przekręty tutaj takie, że mózg się lasuje. I e, sądy mają być niewolne. Sądy mają być szybkie, sprawiedliwe i uczciwe. A jak widać, sądy się spóźniają. Pani sędzina Cielerska y, ma w dupie, głęboko w dupie ma osk- oskarżycieli sprawy, spóźnia się, bo jej wolno. I już, a co mi zrobisz? Nie mam twojego płaszcza i co mi, kurwa, zrobisz? Tak to właśnie jest.
Dobrze, powiedz, Krzysiu, powiedz ty.
Ja oczywiście, ja oczywiście złożyłem y, ustną y, do, do tego, ustne wezwanie, skargę, ustną, gdzie ja ją dałem? W dniu czwartego grudnia w sekretariacie prezesa rejonowego Śródmieścia Krzysztof Adamek składa skargę sądu Cielerskiego za opóźnienie rozprawy zgłoszonej na godzinę czternastą w wyniku trzydziestosiedmiominutowego opóźnienia. I tak trzeba robić, trzeba z nimi, trzeba ich złapać za ryj i trzeba im po prostu pokazać, że to nie my.
Y, jesteśmy ich sługami, tylko my jesteśmy ich pracodawcami.
Dobra, Krzysiu, powiedz,
Do mojej kieszeni, do mojej kieszeni to bydło z wiejskie, do mojej kieszeni wkłada swoje brudne łapska, zabiera moje pieniądze, które mógłbym wydać na dzieci, na osoby starsze, na moją rodzinę, na moich wnuków i z tych moich podatków utrzymuje nachodźców, wnuków, zwyrodnialców banderowsko, nazistowsko-hitlerowskich, którzy na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej, na Podkarpaciu, na Polesiu wymordowali bestialsko pół miliona bezbronnych dzieci, kobiet, starców, zamordowanych przez ukraińsko-nazistowskich zwyrodnialców.
Krzysiu, powiedz, co, co na tej rozprawie pojednawczej.
E, dałem tylko moje żądania. Moje żądania ogłosiłem e, w Gazecie Żydowskiej, a przepraszam, e, w Gazecie Wyborczej. Tydzień czasu ogłoszenie przeprosiny e, w szmat, e, w tym Polszmacie, w Z B N-ie, e, w T V PiS e, przez tydzień czasu przed głównymi e, tymi wiadomościami mają być e, przeprosiny na e, stronie tak zwanej e, tej organizacji e, mają być przeprosiny przez tydzień na stronie Knura Rafała Gawła, który uciekł przed wyrokiem dwóch lat odsiedzenia więzienia, uciekł do Oslo, na jego stronie i na stronie Konrada D. Nie mogę wymieniać nazwiska, bo jest oskarżony e, Dulkowski, nie mogę jego nazwiska wymieniać, e, więc na jego stronie mają być przeprosiny przez tydzień. Wtedy sprawę uważam za zamkniętą.
Ale póki co następna rozprawa.
E, rozprawa dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego lutego, następna rozprawa.
To do zobaczenia, dzięki.
Śmierć wrogom Polski, oczywiście, jeśli nie śmierć, to co? Setki miliardów już poszły na banderowszczyznę w samym tylko dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Każdy z was, każdy z was, ty, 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 twój wnuk, twój syn, twoja babcia, twoja ciotka zapłacili trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych na pomoc wnukom zwyrodnialców banderowsko-nazistowskich. Jeszcze pytanie, jak liczyć gaz, prąd, inne rzeczy, po jakich cenach, bo jeśli są liczone po złotówce za tą, jak on się nazywa, kontener paliwa, to macie świadomość tego, jak, kochani, jesteście okradani i w kupę ruchani.
Dobrze, dziękujemy ci bardzo. Do zobaczenia.
Śmierć wrogom Polski, bo jeśli nie
Dawaj, Rafał.
Bo y, trzeba troszkę sprostować, bo języki mamy różne i zupełnie inaczej odbieramy wszystko, co się dzieje. To, co było mówione tutaj przez Kaktusa, jest jak najbardziej pra- y, prawdziwe, ponieważ sam nawet przychodziłem do prokuratury, prosząc o rozmowę z dyktafonem, żeby nagrywać rozmowę. Nie jest to możliwe. Y, bronią się struktury po prostu organizacyjne przed informacją y, nawet o tym, że coś się źle dzieje w strukturach naszego społeczeństwa, naszego państwa. Nie pozwalają dopuścić ich wyżej, traktują nas każdego jednostkowo.
I oceniają nas właśnie po tym, w jaki sposób my się zachowujemy i ciężko jest zachować spokój, naprawdę, dynamizm wypowiedzi i poprawność polityczną, żeby ładnie wszystko nazywać, że na przykład wyplewmy sobie, wyplewmy chwasty z naszego ogrodu, jakim jest państwo, i prowokowani jesteśmy do tego, żeby właśnie mówić agresywnie i w ten sposób nas przedstawiać, jako że to wszystko jest takie, z taką agresją. To nie jest agresja, to jest po prostu obrona.
Dzięki.